Siemka, ja jestem Adacho i dzisiaj jest idealny dzień, żeby streścić jedną z najlepszych sag w historii Dragon Balla, czyli Resurrection of F, Wskrzeszenie Frizy, Fukkatsu no F. Nie wiem, jaką wersję językową wolicie, ale wszyscy zgodnie możemy jednym głosem powiedzieć, że saga Złotego Frizy jest wybitnym dziełem kinematografii, aczkolwiek nie kinematografią dzisiaj będziemy się zajmować, tylko mangą, ponieważ, tak jak mówię, jest to seria, w której streszczam wam sagi, które w Dragon Ballu Super były tylko i wyłącznie w mandze, tak jak na przykład saga Moro czy saga Granoli, albo wyglądały w mandze nieco inaczej, tak jak na przykład saga Future Trunksa albo saga Turnieju Mocy. Także te mangowe skróty Dragon Ball Super dzisiaj są kontynuowane i tak jak mówię, pierwszego kwietnia to jest idealny moment, żeby zająć się tym wybitnym dziełem. Także weźcie sobie coś do jedzenia, coś do picia, odprężcie się wygodnie na swoich fotelach, kanapach, czy gdziekolwiek siedzicie, leżycie i zatopmy się razem w tym szambie znanym jako Saga Wskrzeszenia Frizy. Po walce Goku z Beerusem, Bóg zniszczenia siódmego Wszechświata wraca na swoją planetę, decydując się na nieniszczenie Ziemi. W międzyczasie widzimy Shina i Kibito, którzy za kulisami rozdzielili się za pomocą smoczych kul. Następnie przenosimy się w nieznany i odległy fragment kosmosu, który przemierzany jest przez statek o znajomej konstrukcji. To żołnierze rozbitej armii Frizy, którzy nie mogą uwierzyć własnym oczom. Okazuje się, że natrafili na smocze kule o rozmiarach, które są trudne do opisania słowami. Zanim jednak udaje mi się zaraportować o tym znalezisku do głównej siedziby, za oknem pojawiają się dwie postaci. Jedna z nich uderzająco podobna do Beerusa. Niespodziewanie i bez urojenia kropli potu niszczy ona statek pojedynczym błyskiem światła, a po oddziale Garana zostaje już tylko wspomnieniem. Szokujące wieści trafiają do siedziby armii Frizy na planecie Friza numer siedemnaście. Tam przewodzący zespołem Sorbet decyduje się na fundamentalny ruch – wskrzeszenie nieżyjącego imperatora. Poleca on swoim podwładnym znalezienie planety ze smoczymi kulami, a my raz jeszcze spoglądamy na dwójkę bohaterów, którzy do złudzenia przypominają Beerusa i Whisa. Jakiś czas później na planecie Beerusa Goku i Vegeta kontynuują swój trening. Goku w znanym nam stylu wykrzykuje hasła o chęci walki z silnymi przeciwnikami, na co Vegeta oznajmia, że jeden z nich stoi właśnie naprzeciwko. Między Saiyanami zawiązuje się ostra wymiana ciosów. Raz górą jest Goku, raz Vegeta, aczkolwiek jedno z kopnięć Goku zostaje przez księcia złapane, po czym ciska on oponentem w powietrze, oznajmiając, że to właśnie on będzie tym, który jako pierwszy pokona Lorda Beerusa, a także nie pozwoli Goku na stawanie się silniejszym niż on sam. Goku, mimo że zepchnięty do defensywy, szybko odwraca sytuację za pomocą swojej błyskawicznej transmisji, co zaczyna irytować Vegetę, zwłaszcza gdy nie jest on w stanie trafić przeciwnika ani jednym ciosem. Zmysły Vegety tak mocno zostały przyćmione przez emocje, że nawet omyłkowo uderza w pniak drzewa, co zostaje wykorzystane przez Goku. A w zasadzie byłoby wykorzystane, Gdyby nie oszustwo, którego dopuszcza się książę. Jego włosy i oczy stają się błękitne i jednym podmuchem ki obala Goku na ziemię. Ten jest poirytowany faktem, że Vegeta złamał obietnicę dotyczącą nieużywania formy o wdzięcznej nazwie Super Saiyanin Bóg Super Saiyanin, czyli po angielsku Super Saiyan God Super Saiyan. Jeśli Vegeta użył formy Super Saiyan God Super Saiyan, Goku nie będzie się hamować i również użyje Super Saiyan God Super Saiyan. Vegeta niewzruszony triumfuje, oznajmiając, że i tak wygra, nawet jeśli obaj będą używać formy Super Saiyan God Super Saiyan, bo po prostu jest silniejszy. Goku stanowczo zaprzecza, ponieważ uważa, że jego Super Saiyan God Super... Da radę coś zrobić z tą długą nazwą? Na szczęście na planecie Beerusa jest ktoś bez małpich genów, kto może pomóc rozwiązać ten problem. Whis proponuje nową, skróconą nazwę dla owej transformacji – Super Saiyan Blue. A ponadto karci dwójkę wojowników za używanie transformacji i tym samym złamanie zasad treningu. Czyżby stali się zbyt pewni siebie tylko dlatego, że pokonali Złotego Freezę? Chwila, ale jak to pokonali? Czy, czy skrót fabuły przypadkiem dopiero się nie zaczął? Przecież mieli dopiero Freezę wskrzeszać. Na ratunek przychodzi narrator, który oznajmia, że ostatnio była taka akcja, w której wskrzeszono Freezę, a ten poleciał rozwalić ziemię i w ogóle były niezłe dymy, ale Goku i Vegeta pokonali go właśnie przy użyciu niebieskiej formy. W ten sposób ta tragedia, którą niektórzy nazywają sagą wskrzeszenia Frizy, została w mandze wyjaśniona w zaledwie kilku panelach i nie musieliśmy oglądać scen, w których Sorbet nokautował Goku pistolecikiem albo pierścieniem w wersji kinowej z wbudowanym laserkiem, który można byłoby dostać w przeciętnym sklepie z szyldem wszystko za pięć złotych. Cóż, dziś jest pierwszego kwietnia, ale żeby tych kilku fanów sagi Resurrection of F ukontentować, postanowiłem nagrać streszczenie tej sagi w mandze Dragon Ball Super, aczkolwiek to nie jest jedyna mangowa adaptacja tej historii. Toyotaro w ramach promocji filmu narysował pełniejszą wersję sagi, aczkolwiek kończy się ona tuż przed transformacjami bohaterów w nowe formy, no bo, tak jak powiedziałem, miało to służyć zachęceniu czytelników do obejrzenia wtedy jeszcze świeżego filmu kinowego, bez jednoczesnego robienia spoilerów. Mimo wszystko nie widzę powodu, żeby nagrywać skrót tamtej sagi, bo po pierwsze nie jest to Dragon Ball Super, a po drugie nie ma tam żadnych różnic w porównaniu do wersji animowanej, więc średnio to wpisuje się w zamysł mojej sagi, w której, tak jak powiedziałem, streszczam sagi ekskluzywne dla mangi, jak Moro i Granola, albo sagi, które w mandze wyglądały inaczej, jak saga Zamasu czy Turnieju Mocy. Ale to nie jest wszystko, co dzisiaj dla was zaplanowałem. Złoty Frieza wytrzymał z Vegetą w kinówce jakieś cztery minuty i myślę, że dzisiaj jest dobra okazja, żeby spełnić pewną obietnicę, którą złożyłem już kilka tygodni temu i sprawdzić, kto wytrzyma dłużej. Czy irytujący złoty Freezer, czy irytujący złoty fidget spinner. Muszę przyznać, że sam jestem trochę ciekaw, czy złoty fidget spinner wytrzyma dłużej niż złoty Frieza z Vegetą w Super Saiyanie Blue, więc nie będę was trzymał dłużej w niepewności. Pozwolę sobie zmienić trochę układ kamery, żebym mógł się ładnie oprzeć i sprawdźmy, kto z tego pojedynku wyjdzie obronną ręką. Czas, start.
Prawie trzy minuty. To nie jest taki zły wynik. Spinner by troszeczkę popracował i mógłby się mierzyć ze złotym Freezą. Może zrobię jeszcze drugą próbę? Tak dla pewności. Teraz będę go trzymał pionowo.
Pierwsza minuta za nami, a spinner już widocznie zwalnia, ale jego potencjał nie leży w pierwszej minucie, tylko właśnie w tym, że bardzo, bardzo długo jest w stanie wytrzymać, kiedy wszyscy już go skreślają. Było to widać przy pierwszym podejściu. Dwie minuty na liczniku. Spinner już bardzo widocznie zwalnia. Obawiam się, że do trzech minut może nie dociągnąć, chociaż nie traćmy nadziei. On jest jak skoczek narciarski. Nie otwieram. Pierdolę, to nie otwieram. Przekroczone zostały trzy minuty.
Aż strach pomyśleć, co by było, gdyby Spinner zrobił dziesięć przysiadów przed przylotem na Ziemię. trzy minuty dwadzieścia sekund! Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, możecie zostawić lajka. Kolejny skrót sagi mangowej na moim kanale. Planuję, żeby to była saga Super Hero, biorąc pod uwagę prequel do sagi Super Hero, to co było po sadze Super Hero w mandze, ale też prequel do prequela, czyli rozdział sto czwarty, czyli ostatni póki co rozdział mangi Dragon Ball Super. Jest tego dość sporo. Jeśli bardzo chcecie zobaczyć ten film, to też zachęcam Was do tego, żebyście dali znać poprzez aktywność pod tym filmem. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam miłego, spokojnego dnia, radosnego Prima Aprilis i mam nadzieję, że tych pięciu fanów sagi Resurrection of F nie będzie na mnie zła. To tylko żart. Okej? Dziana.